Siemano. Czwarta, czwarta chyba piętnaście. Czekam na transport do Tikal. Los Amigos. Jedziemy do starożytnego miasta. Dojechaliśmy, już się zrobiło bardzo jasno, ale to jeszcze nie koniec. Trzeba kupić bilet, a po bilecie jeszcze jest niecałe dwadzieścia kilometrów. Więc to wszystko znajduje się, że tak powiem, w dżungli chyba. W mocnym lesie. Będzie ciekawie. Trzeba zakupić bilet. Czyli stówkę kosztował mnie transport. I tak wyjdzie mi dwieście pięćdziesiąt. Czyli jakbym wziął to z Los Amigos, kosztowałoby mnie to około, kurczę, czterysta łącznie. Ulela, to bym przepłacił. Dobra, jesteśmy na miejscu. Słyszycie te wszystkie ptaki? Ode mnie w tym odcinku nie dowiecie się za dużo o Tikal, tylko jakąś podstawową informację, ponieważ ja nie idę z przewodnikiem, który mógł mnie kosztować tylko dwadzieścia pięć kecali, ale zrezygnowałem z tego, ponieważ i tak go nie zrozumiem, więc y, wolę pochodzić samemu, zeksplorować sobie po prostu, popo-, popodziwiać sobie to wszystko, podzielić się z wami tym obrazkiem i co? Lecimy. Jest tutaj dużo do zwiedzania. Jest bardzo, bardzo to duży teren. Zobaczcie, jaki fajny zwierzaczek. Szkoda, że nie wiem, jak on się nazywa. Siema, zwierzak. Zobaczcie, ich jest tutaj więcej. <laughs> Mam dobry dzisiaj dzień. Cały czas w Meksyku ocieraliśmy się o Opoteków, Zapoteków, trochę o Azteków, ale praktycznie w ogóle o Majów. W ogóle o Majów. Więc dzisiaj będzie o Majach. No dar comida a los animales. Nie dawać jedzenia zwierzętom. Przewodnik, który jechał z nami w samochodzie, mówił, że on jest też ornitologiem i na mapkach też było dużo ptaków pokazanych, więc będę obserwował. Trochę takim Angkor Watem w Kambodży mi zajechało. Tam też jest cały kompleks różnych świątyń i się łazikuje, nawet rowerem można jeździć.
Zależy kto jak woli samochodem podjeżdżać. I tak sobie myślę, ci Majowie to mieli klimacik, co? Żyli sobie tutaj. To jeszcze w ich czasach pewnie było jeszcze więcej tych zwierząt, więcej gatunków być może. I było tutaj na maksa dziko. Ale klimat jest mocny. Nie dość, że jechaliśmy z Flores bardzo długo, nie wiem ile kilometrów, ale ponad godzinę. To później jeszcze siedemnaście kilometrów w głąb lasu. Słyszycie? Takie coś jakby, jakby padało. Ale to nie pada, to jest po prostu las deszczowy. I się tu wszystko skrapla. I idę, idę i jeszcze nie doszedłem do żadnego kompleksu świątyni. Jesteśmy jeszcze przed wszystkimi, bo wszyscy oczywiście poszli na kawkę przed tym długim spacerem, a ja, nie zastanawiając się, ruszyłem. Więc mam chwilę czasu, by skorzystać z magii tego miejsca w osobności. Pyk. Dziw mnie bierze, jak oni w tamtych czasach, bo to jeszcze przed naszą erą, e, to jeszcze przed naszą erą były pierwsze ślady zamieszkania tutaj. Więc dziwię się, jak oni to budowali w gęstym lesie, gdzieś w dżungli, transport, nie transport, wiecie, organizacja. Nie wiem. Nie wiem, ja i wielu naukowców o tym nie wie jeszcze. Także nie jest, nie jest mi głupio z tego powodu. <laughs> O, shit, ale ta mgła tu robi robotę. I jeszcze to, że tu nikogo nie ma, też to robi robotę. Ciężko się oddycha, naprawdę. Jest taka duchota, że szoks. I jeżeli chodzi o Tikal, to uważa się, że było to największe centrum kulturowe Majów. Największe, jakie istniało. Jakie odkryto. Być może jest jeszcze coś, czego nie odkryliśmy. Pięknie gracie, ptaszki. Historii tych kamieni niestety wam nie przybliżę.
Bo jej nie znam. Tu generalnie jest Akropol. Tak. I całe miasto składało się z szesnastu świątyń oraz z trzech tysięcy budynków, w których w skład wchodziły domy zwykłych tam ludzi, pałace i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te budynki były połączone białą drogą, która nazywana była Sax Bes. I oprócz pałaców były też łaźnie parowe, były dworki, niedworki, no po prostu mieli rozmach. Mieli rozmach chłopaki w dżungli. Chłopakiero, słyszę tam jakieś dziwne głosy, jakby jakiegoś dużego zwierzęcia. A ja tu jestem sam. Oh my god. Idę stąd. Kurczę, tu się zrobiło jakieś poruszenie. Ptaki zaczęły być bardziej niespokojne. Nie chcę dramatyzować, ale cholera, jestem tu sam. A mnie jakiś lampart, puma, jaguar czy tiger dopadnie i co? Będzie źle. Tu jest fajna kładka zrobiona. Możemy wejść i będzie, będzie fajny widok z góry. A jak? Elegancko tutaj. Gdzie one są? Próbuję je wypatrzeć, ale chyba jestem za cienki bolek w takie gierki. Jest. Mamy to wszystko z góry. Zobaczcie, co można zauważyć. To chyba jest jakiś właśnie ptak, chciałem powiedzieć. Coś na wzór kota, jakiegoś tygrysa, jaguara z zębami królika. Tak to tutaj wygląda. Wejście oczywiście do środka wzbronione. To chodźmy, zobaczmy, co jeszcze kryje się w tych lasach. My byliśmy pomiędzy tymi dwiema piramidami, świątyniami. Ja już wam mówię, że to jest siódemka i szóstka. Świątynia jeden i świątynia dwa. I tu jest Akropol, i tu jest Akropol. I tu chowano, ale ten wygląda na taki właśnie władców. Tutaj chyba chowali władców. Na pewno, jestem tego pewien. Najważniejszą świątynią, jaka tutaj się znajduje, to jest świątynia numer cztery.
I do niej teraz spróbuję się udać. Patrzcie, skurczybyk tutaj chciał mnie zajść od tyłu. Przestraszył mnie. Bo w pewnym momencie myślałem, że się zachowa jak kogut i zacznie biec w moją stronę. No idzie, kurde, spadaj gościu, ty. <laughs> Ty idzie za mną. Spadaj. Nara. Nie to, żebym się bał, ale nie ufam ptakom. O, tu. Chodź za mną, ty błęda jeden. Nie masz kolegów? Nara. No i kurde, czego chcesz? Spadaj. Powiedziałem. Raz, dwa, trzy. Nie będę się tak z tobą bawił tutaj w ciuciu babkę, ty gościu. Nie mogę się go pozbyć, kurde. Chama jednego. Łazi za mną. Nie jest agresywny, ale kurczę, po co mi on? Przewodnika nie chciałem, ciebie też nie chcę, nara. <laughs> Łeb podnosi do góry. Zobaczcie, odbiegłem, a on tutaj cały czas idzie. Co za cholera jedna. Zaraz będzie pół odcinka, jak się ganiam z jakimś ptakiem. Uwolniłem się od ptaka i mam dla was ciekawostkę. Że... Ciekawostkę. Taką, iż Tikal to jedyne miejsce na świecie, które zostało uznane przez e, UNESCO jako obiekt kulturowy i obiekt natury. Wiele z tych świątyń jest już porośniętych i mało co ją tu widać. Być może tylko szczyt. To jest... Tak, szczyt jest widoczny. To jest... No, dla was nie będzie widoczne. Eee, świątynia Jaguara. Dla wszystkich, którzy ogarniają bardzo dobrze angielski, polecam, polecam wziąć właśnie wycieczkę z przewodnikiem, bo mijacie takie miejsce jak te, które oczywiście nie wygląda jakoś fajnie, ale kryje w sobie bardzo dużą, ciekawą historię i dzięki przewodnikowi odkryjecie taką historię. Z bazą, z bazą niestety nie odkryjecie. Bardzo duża świątynia numer cztery. Idę do niej. Uwierzcie mi, męczy wejście, ale przynajmniej można wejść. Ta świątynia już z dołu robiła wrażenie, ale zobaczcie, oni budowali tę świątynię ponad korony drzew.
Hmm. I widać jej tylko czubek, jak się tam wejdzie. Tylko zapomniałem nagrać, bo <laughs> musiałem coś załatwić. E, to widać właśnie szczyty innych świątyń. I teraz sobie taki zaznaczyłem mały dystans na Maps kropka me. To pokazuje mi czterysta pięćdziesiąt metrów, także narobimy dzisiaj tych kilometrów w Parku Narodowym Tikal. Miejsce, do którego teraz doszliśmy, nazywa się Zagubiony Świat. Okej. Ciekawe, wszędzie widzę, że docieram przed wszystkimi turystami, a sporo ich było przy zakupie biletów. Ten agent mnie śledzi. Kolegów zawołał. Jak to możliwe? O fuck jero. Nara chłopaki. Chyba, chyba, bo się przestraszyli. Nie. Ło, ile ich tu jest, patrzcie. Sporo. Ale boją się. Uff. Umiecie fruwać? Patrzcie. Tylko tamten jeden był jakiś dziwny. He? Patrzcie, tu można wejść do środka. Wow. A to tylko tak wygląda. Nie można. Dalej nie ma zejścia. No chyba tutaj swoje gniazdo mają. Myślałem, że jak tu wejdę, to zobaczymy, czy z góry. O! Tam jest jakaś wieża, na którą można wejść z widokiem lepszym. Ej, powiem wam, że po tych majowskich schodach wchodzi się dziesięć razy trudniej i ciężej jak po tych schodach naszych, więc jeżeli ktoś mówi, że dawne cywilizacje budowały lepiej, oczywiście, ale nie wszystko. Schody mamy lepsze. Powiem wam jeszcze, że w czasach świetności w mieście mieszkało nie trzydzieści tysięcy osób, tylko sześćdziesiąt tysięcy osób. A miasto Tikal jest położone między dwiema rzekami, przez które wiodły szlaki handlowe i tym samym wodzowie e, tego miasta, państwa, e, łatwo sprawowali kontrolę nad, e, nad właśnie tutaj swoim ludem i tymi wszystkimi terenami przyrzecznymi. I w Tikal panowało trzydzieści dziewięć dynastii. trzydzieści dziewięć. A piramida, którą widzicie przed sobą, to jest piramida świetlności, o ile się nie mylę.
O ile dobrze to sobie przetłumaczyłem. I lecę dalej, wchodzę na nią, ale jak już zejdę, to będę musiał troszeczkę odpocząć. A już chciałem tu nie, nie wchodzić, ale opłacało się. Zobaczcie, tam byliśmy przed chwilą. Tam jest świątynia numer cztery i tam jest główny plac, czyli te dwie piramidy, świątynie, przepraszam, które stoją naprzeciwko siebie. A teraz to sobie trochę posiedzę, bo cały się zgrzałem. Leci ze mnie jak, jak z amatora. Wszędzie ruiny dookoła. I tak chodzę. Nogi mnie bolą, szczerze powiem wam. Tu jest plac siedmiu świątyń, a raczej siedmiu rui-, ruin świątyń. I tak sobie myślę, że kto jest zainteresowany, wpisze sobie plac siedmiu świątyń Tikal, to wynajdzie sobie informacje na ten temat. Ja w tym momencie nie mogę, ponieważ nie ma tu zasięgu. Zero zasięgu w tym momencie tutaj jest. I idziemy do świątyni numer pięć. I tym samym obejdziemy praktycznie prawie wszystko. Tutaj śledzę pana przewodnika, bo z tą jedną grupą się tak trochę mijam. I oni idą trasą do właśnie tego placu głównego, do którego ja doszedłem jako pierwszy, jako miałem jako pierwszy w swoim planie zwiedzania, więc może też dlatego mijałem się ze wszystkimi, <laughs> bo robiłem wszystko tak od dupy strony chyba, na spontanie. I cykesz. Ale czuć ten klimat, naprawdę jest tutaj przyjemnie sobie tak pospacerować między tymi wszystkimi ruinami, trochę potów, czyli kalorie lecą w dół. No jakoś tam sobie podstawową informację przyswoiłem. Część z tych informacji przekazałem wam. Oczywiście to jest tylko wierzchołek lawiny informacji, które możecie wyczytać o tym mieście. Nawet może, wiesz, nawet może pół wierzchołka informacji, albo pół połowy, bo podejrzewam, że to jest bardzo dużo historii. Każda świątynia służyła do czegoś innego, były jakieś inne rytuały. E, na pewno przewodnicy opowiadają o zwyczajach ludu, ludów, o dynastiach, o, no i tak dalej, i tak dalej. Ja czuję taki mały, nie, mały, ja czuję wielki niedosyt, ale Co ja poradzę, jak ja nie umiem angielskiego? No to ktoś powie, to weź się i naucz. Ja się swojego angielskiego nauczyłem w podróży. I w sumie spotkam kogoś, no to usiądę, porozmawiam, coś opowiem. Ale nie na tyle, chyba jeszcze nie rozwinąłem tego języka na tyle, żeby po prostu jakieś tam historyczne historie rozumieć, więc czuję się lepiej tak jak teraz. I ta świątynia <laughs> robi wrażenie, ale po tych schodach nie chciałbym wchodzić. I ona jest zwrócona tak jakby twarzą e, ku Akropolowi. Tego teraz nie zobaczymy, ale Akropol jest tam, tam jest główny plac. E, na Akropolu chowano właśnie władców. I Francio. Francio elegancio. I jesteśmy z powrotem na placu. I już mijamy się z ludźmi. Już coś tam kosiarką kosi. Idę powoli w stronę wyjścia. Obszedłem wszystko, może zostawiłem jakieś dwie, trzy budowle. Czuję straszny niedosyt. Może mi się podobało tak pochodzić, ale jeżeli chodzi o materiał na YouTube, to to nie wiem. To nie wiem. To tak czuję, także nie to, żebym się użalał czy coś, ale czuję, że jest tutaj, wiecie, potencjał potencjał, żeby coś opowiedzieć o czymś. A dałem dupy, no bo jakby no szukałem takich informacji na temat, ale to tylko te powierzchowne były. Resztę to naprawdę trzeba by mieć przewodnika bez kitu. Znowu trafiłem na tych wariatów. I tak się zastanawiam, czy to nie są mrówkojady? Tak kurczę, tak mi się wydaje. Ale nie wiem. Ma taki nos jak mrówkojad chyba. Okej. Czekałem dwa dni na montowanie tego filmu, ponieważ bałem się odpalać, co tam, co tam nagrałem. Czuję duży, duży niedosyt, jak powiedziałem. E, teraz nawet myśląc o tym dla samego siebie. Dla samego siebie chciałbym poznać tą właśnie historię głębiej. E, no nie udało mi się. Dałem dupy trochę. Być może, być może następnym razem powinienem wziąć przewodnika, bo, bo w sumie umiem ten angielski na tyle, żeby coś zrozumieć. Może nawet parę procent, zawsze to więcej niż to, co ja sam wynajdę. E, dodatkowo, co, zawsze na boku mogę <laughs> wziąć go, tego przewodnika oczywiście, i poprosić o, powiedzmy, o jakieś wyjaśnienie takie rozłożone. No nic, nie udało mi się. Mam nadzieję, że taki spacerek też się wam w miarę podobał.
E, <laughs> gitarka. Trzymajcie się, zdrówka wam życzę i uczcie się języków, bo to jest rzecz ważna. A ja na razie to z tymi językami jestem przyblokowany, bo cały miesiąc zjeździłem tutaj parę tysięcy kilometrów od Meksyku, wjechałem, zrobiłem taką podkowę po, po, po Gwatemali i teraz jeszcze muszę cisnąć do, na Półwysep Yucatan. No i tak, jak już mówiłem wcześniej, bardzo dużo chodzę i praktycznie od rana do wieczora nagrywam, więc nawet się nie uczę, <laughs> a mówię tu o nauce. Także tak. Zobaczymy, jak to będzie. Czas zweryfikuje. Jeszcze raz zdrówka, trzymajcie się, pozdro sześćset.